Stanów Zjednoczonych, czyli Donald Trump, miał rację. No, po co mają ludzie, wiadomo, tak, ginąć na wy, skoro można temu zapobiec. Ja oglądałem tutaj, jak była ta narada początkowa, zanim zaczęła się ta wy, no, prezydent Rosji, czyli Putin, powiedział wyraźnie, że oni się chcą dogadać. Tylko dlatego takie coś ma być robione, bo on nie chce, by w Donbasie ludzie, no, z Rosji byli traktowani bardzo źle przez Ukrainę. Słuchajcie, zauważcie, że jak większość z Was wie, przecież powiedział to nawet Donald Trump na tym posiedzeniu, które miało miejsce w Białym Domu, no, w którym nie